Cześć Wam. Haul zakupowy, jak co miesiąc, kosmetyczny. W tym miesiącu jednak było trochę więcej, <clears throat> przepraszam, <clears throat> trochę więcej tych rzeczy kupiłam. Nie jakoś bardzo, bardzo dużo, ale jednak to jest zapełnione. I tak jedziemy od razu, od razu, od razu. E, najpierw tak. Kupiłam sobie szampon z Ritualsa, bo w pewnym miejscu, yy, no po prostu dosyć tanio było, więc stwierdziłam i, i mówiłam Wam, że kupię sobie antyperspirant. To jest taki, tak sobie kupiłam takie coś. Jeszcze nie używałam tego antyperspirantu. Taka miniaturka, wypróbuję go, żeby wiedzieć, czy on jest dla mnie dobry, bo ja mam problemy, jeżeli chodzi o podpachy. Tylko D A F do tej pory z tych, co testowałam, jest dla mnie dobry, a tak to reszta mi podrażnia. Nie wiem dlaczego. Może jakiś tam składnik jest, który akurat w D A F nie jest, a w jakichś innych są. Nie mam pojęcia. W każdym razie, co jakiegoś innego użyję. A i jeszcze mogę używać z Ziai ten bloker taki na, na pot. Radkowi zawsze kupuję i w sezonie parę razy użyję i tyle. Z reguły wolę się pocić niż ten bloker używać. No ale <clears throat> mówimy o antyperspirancie. Kupiłam taki malutki, zobaczymy. On będzie też fajny na wyjazd, dlatego tak pomyślałam. Dawno nie widziałam takiego maleństwa. A to jak my planujemy w sierpniu jechać sobie do lasu, w głusze, tak, przy jeziorku, totalnie oderwani od dzicz, <laughs> jak na dzisiejsze czasy oczywiście. No to więc taki mały antyperspirant będzie idealny, więc kupiłam sobie ten antyperspirant, szampon, bo jednak ja lubię te szampony, wiecie, z Ritualsa. One mi pasują. Ten mydlany, cały czas jeszcze mam tą kostkę, też Off Sakura. Raz na jakiś czas użyję, bo ona mi lepiej doczyszcza skórę głowy. Nie jest taka bardzo mocno agresywna jak y, szampon octowy, który używam z Barwy Naturalnej, ale też dobrze doczyszcza. Tylko ma taki zapach taki mydlany i trochę mi to przeszkadza, ale to biorę jako pierwsze mycie, drugie mycie coś innego i jest ok. Na przykład właśnie to, bo to jest delikatne, fajne, więc sobie kupiłam te dwie rzeczy. Potem mm, wygląda tragicznie. <laughs> Jakoś tak mi się zgniotło. Odżywka moja, yy, znaczy moja, to moja ulubiona z Eveline. Yy, odżywka baza pod yy, tusz. O, akurat dobrze, bo już dogorywa ta moja. Czekałam, czekałam, żeby móc, a to już nie trzeba chować. Yy, teraz następne rzeczy. O, teraz wezmę od To będzie tak. Lirene kupiłam sobie C plus E tonik rozświetlający. No taki. Bo wiecie, ja Wam przy ostatnich zakupach twierdziłam, że mam dużo toników, nie? E, no to znaczy tak, ten hydrolat z krwawnika, który chciałam używać jako tonik, nie da rady tego, mówiłam Wam we vlogu. No, we vlogu mówiłam poprzednim, dlaczego i jaki to był smród. Okropny smród, tragiczny smród, nie wytrzymałam. E, później był tonik z Oriflame, ale to był malutki i on mi się skończył. E, jeszcze miałam... Nie, już koniec. I teraz tam mam dosłownie na jedno użycie z Oriflame, więc tu tonik. I go kupiłam wcześniej, a później robiłam zamówienie na Oriflame i wiecie co? Były akurat, stwierdziłam, ja już nie chcę używać takiego tych, tych mniejszych pojemności, jak będę kupować, to chcę wypróbować takie większe z Oriflame. Takie, których jeszcze nie miałam. I były akurat promocje, mówię, dobra, wzięłam sobie dwa. Najpierw taki, o, taki. Obydwa były po dwadzieścia złotych, tam bez grosika. Taki sobie jeden wzięłam. On jest chyba oczyszczający, o ile dobrze pamiętam. Tak, bo jeden wzięłam taki po prostu, a drugi wzięłam oczyszczający. Tak, to będzie oczyszczający. I drugi tonik wzięłam sobie, yy, to będzie z witaminą B trzy i B pięć i z pantenolem. No, czyli taki bardzo, bardziej wyciszający, taki jakby coś się działo ze skórą. No to też taki wzięłam. Tamte było o wiele mniejszej pojemności. Tutaj te mają chyba po sto pięćdziesiąt mililitrów. No to wzięłam takie dwa. Potem miałam, y, a była promocja, jak się weźmie y, maseczki. Nigdy nie miałam takich maseczek w saszetkach. Więc wzięłam sobie, bo jak tak to, czekajcie, ile one kosztowały? Nie pamiętam, w każdym razie jak się wzięło dwie, to y, za osiem złotych dwie. No to wzięłam sobie dwie. Wcześniej miałam inną, wzięłam, bo zaznaczałam sobie w koszyku, bo ja kupuję online. Yy, I później chciałam zrobić zakupy już, bo kasiora się pojawiła. Yy, I co? I już jednej nie było. No to wzięłam dwie takie same i tyle. Jak mi się jedna nie sprawdzi, bo to są chyba brzoskwiniowe. Tak wygląda jak brzoskwinka. Jak się nie sprawdzi jedna, no to po prostu odłożę, komuś oddam tą drugą i tyle. Ale nie sądzę, bo raczej y, takie sprawdzają się. To jest po prostu wzięte z czystej ciekawości, bo maseczek mam jeszcze pełno. No ale, ale najważniejsze, dlaczego przede wszystkim wzięłam te zamówienie, zrobiłam, to są kremy pod oczy. Dwie sztuki. Już raz miałam ten krem Even Out.
I on był dla mnie świetny. Naprawdę fajny, taki na dzień, odżywczy, jak nie wiem co. I okazało się, że teraz to było ostatni raz, że one są. Ostatnia szansa pisało. No to wzięłam sobie dwa. Żeby mieć na zapas. Jak mi się któryś skończy z tych, które mam, to od razu ten otwieram. Albo nawet już wcześniej otwieram, otworzę. Chociaż tak nie lubię. No ale dobra. Zastanowię się jeszcze, bo troszeczkę mi się tutaj z okiem robi coś nie tak. Tak dyskomfort taki czuję. Nie ból, nie nic. <clears throat> Tylko dyskomfort, więc myślę o tym, że chyba trzeba by było otworzyć ten, no, ten. Potem, tak, byłam w T K Maxie i kupiłam coś, czego w ogóle nie znam. O, pokażę Wam tak. W ogóle nie kojarzę tej marki. O. Czekajcie, wezmę, kliknę, bo znowu mi się zrobi coś nie tak. Ostatnio filmik nagrałam. Ech, się zagapiłam, jeżeli chodzi o czas i okazało się, że plik nie jest do otwarcia. No ale w każdym razie tak, to jest, jak, jak przeczytać tą w ogóle e, markę? Ho, ho i so, so, o, us. <laughs> Kameleon. Lip Gloss and Shadow. Czyli coś, co ma, może być i e, do ust, i do oczu, więc postanowiłam, że trzeba przetestować. W ogóle od, nie będę otwierała, bo ja tego nie otwierałam, co i jak, ale zobaczcie, jakie fajne opakowanko. Oj. I tutaj mniej więcej widzicie, jaki to będzie kolor. O. No, bardzo mi się podoba ten kolorek. Yy, takiego nie mam, więc... Ale to jeszcze nie wszystko, jeżeli chodzi o kolorówkę, tak? Kupiłam jeszcze inne rzeczy. No, także te dwie, znaczy te, ten, takie coś yy, kupiłam, kolorówka. Potem jeszcze zostały mi zakupy z Actiona. Tutaj Teddy Car, bo mi się kończą chusteczki nawilżane, a ja wiecie, do słoczy, czy tutaj rozłożyć, jak pudruję się. One są fajne, duże. Potem kupiłam taki, mam pełno serów. No mam pełno, ale zobaczyłam takie serum. Zobaczcie. I za niecałe dziesięć złotych, nie, nie wiem jaka to jest nawet marka. Po prostu zobaczyłam. I był taki nawilżany i był yy, rozświetlający. A tutaj to jest tak białe litery.
Beauty ten Dept. Także to jest ta marka actionowa. No, zobaczymy. Troszeczkę inne kolory miała ta nawilżana. No i mi się tak spodobało. Mówię, no kurde, no, no, no takie urocze. A ja zawsze lubię nawilżane, rozświetlane. Także jeżeli będzie fajna, no to może, może jeszcze jakąś inną. Ale jeszcze kupiłam coś z kolorówki. Tak. Yy, Marzenka z kanału Marzena Makeup. Ostatnio takie coś, tylko innym koloryst- w innej kolorystyce. Yy, u siebie testowała właśnie w filmiku z rzeczami z Actiona, kosmetykami z Actiona. I to mówiła, że to takie, takie fajne tutaj, tak, tylko że ciężko jest to wyjąć, bo to na jakiejś gąbeczce. Stwierdziłam, że sobie wezmę to, zobaczę z ciekawości, bo to w okolicach dziesięciu złotych, nawet niecałe dziesięć złotych chyba kosztowało. No, w każdym razie stwierdziłam, że sobie to zobaczę. Jak nie, to zawsze może, to ja takie drobinki, wiecie, takie delikatne rzeczy. I ciekawe, czy to będzie białe, czy to będzie... Mm, ale odbije. Ty. A chyba widzę delikatnie, że to się jakoś tak niebieskawo, seledynowo odbija. Ale bardzo, bardzo delikatnie. To jest podobno drobinkowe, więc na pewno nie będzie dla mnie tutaj, bo ja nie lubię takich, znaczy może przetestuję z Wami, ale ogólnie ja tutaj nie lubię rozświetlacza takiego drobinowego. Ja wolę taką taflę. No, więc przetestujemy, zobaczymy, może na oko jako cień. Jestem po prostu bardzo tego ciekawa. Nawet tego nie odklejałam, wiecie? Czekajcie. Niedługo będziemy testować. Ja to muszę w miarę szybko przetestować, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Tak samo jak kolejnej rzeczy, chociaż mam w kolejce... Ostatnio mnie bierze na takie rzeczy mm, bardziej jak cienie takie w kremie, wiecie? I z różnych... Już mi czekają, już czekają. No, to będzie, o, takie coś. Można to otworzyć, czy nie? A można. Aha, to całość. Takie, no białe, ale zobaczcie, jak tego dużo jest. Nie pachnie. No, nie, nie będę macać, nie będę, żebyśmy sobie nie zrobili, no nie zepsuli niespodzianki, co to jest. Także, o, włóż się. Aha, wyjęła i teraz nie umie włożyć. Dobra, włożyłam. I ostatnia jeszcze rzecz, którą też kupiłam w Actionie. Zobaczcie, takie coś, cień. To jest Liquid Chrome Eyeshadow. I o, były dwa kolory, taki i bardzo e, przypominający o ten kolor, więc skoro mam tutaj takie coś, no to już stąd nie brałam. Poza tym diabli wiedzą, czy to będzie dobra jakość. Ja już kiedyś miałam coś z Actiona i ten cień One miały zastygać, a nie zastygały, więc ja jestem ostrożna z takich, w takich kwestiach, bo mm, kosmetyki z Actiona, wiecie co, to, to jest taka loteria. Niektóre są wow. Dosłownie za grosiki kupujecie i są świetne. No na przykład chociażby ten, te duże pudry. Yy, kredki, te, te takie zestawy, no wiadomo, one nie są super trwałe, rozmazują się jak tylko jakiś, jakiś deszcz, czy łza, czy coś w tym stylu, ale dzisiaj na przykład mam tutaj niebieską taką. No, ale ogólnie są fajne i zwłaszcza, że można i do oczu, i do ust je używać, więc fajnie. A inne, a i czekajcie, co ja jeszcze miałam taki duo było, bronzer plus rozświetlacz. Rozświetlacz był tragiczny, po prostu taki, taka, takie mączne coś, które nic nie dawało, ale na przykład bronzer w tym duecie bardzo delikatny, dla bladziochów idealny i ja jak miałam, to naprawdę bardzo mi się podobał. I gdyby nie to, że gdyby wyprodukowali go oddzielnie, nie z tym rozświetlaczem, to bym kupowała. Na zimę, żeby tak tylko delikatnie siebie musnąć, to bym na pewno kupowała, bo bardzo mi się podobał. No ale z rozświetlaczem to już nie, zresztą na razie mam. O, przeszkadza mi troszeczkę ten karton. No, w każdym razie to jest loteria, jeżeli ten, ale no ceny są atrakcyjne, więc mnie kusi co pewien czas, a że byliśmy dosłownie wczoraj. Mm, więc stwierdziłam, że no muszę, muszę sobie popróbować. I będziemy testować te dwie rzeczy i wiem, że jeszcze chyba mam jakiś błyszczyk, który nadal jest. Ale wiecie co? Cały czas, co jestem w Actionie, co prawda bardzo rzadko, bo ostatnio nie mam za bardzo czasu, to chcę kupić sobie tą bazę. Ona jest bazą blurującą. No nie ma. Mamy dwa Actiony. Co chodzę do tych Actionów? Fakt, jeszcze mam czas, zanim ten, ja upoluję, bo wiem i między innymi od Was, że ona bywa w Actionach, tylko trzeba po prostu upolować, bo powiem Wam tak, ja ją tak lubię, że zobaczcie, mam już mniej niż połowę jej. Bardzo lubię tą bazę. Ona jest świetna. Przy mojej suchej skórze ona robi tak, że podkłady, które ja nakładam, one wyglądają o wiele delikatniej i no prasuje mi, prasuje. Tylko no, pod oczami to mi nie prasuje, bo ja tam jej nie, nie, nie nakładam tej bazy. A może spróbuję? Nie wiem. No, w każdym razie poluję na to, bo ona jest świetna. Także to akurat jeżeli chodzi o yy, Action, to ja Wam serdecznie polecam tą bazę. Jest naprawdę cudo. I do tego stopnia, że powiem Wam, mam bazy na przykład, to znaczy, ale one są akurat z tego, z silikonem, no ale mam na przykład, o, tą, a ja wolę tą. Także, znaczy nie, ta jest świetna, tylko ja się obawiam, że jeżeli bym często używała, to na przykład mogłaby mi zatkać pory, więc to raz na jakiś czas, a tak na co dzień uwielbiam tą, naprawdę uwielbiam tą. Dobra, już skończ, koniec. No, ale Tej nie polecam. Yy, dobrze pokażę. O, tą. Tej nie polecam, bo przyciemnia. Chyba że macie za jasny podkład i <laughs> chcecie go przyciemnić, to się nada. <laughs> Bo e, wiecie co, teraz mi troszeczkę już, już troszeczkę mnie musnęło i e, ten podkład z Eveline jest dla mnie w tym momencie za jasny, e, ale wzięłam sobie, nałożyłam tą bazę, na to e, nałożyłam ten Eveline i w tym momencie ten duet jest ciut dla mnie przyciemny, więc odrobinkę poczekam i potem będę mogła razem to stosować, żeby pasowało mi idealnie wtedy, kiedy będę jeszcze bardziej, znaczy odrobinkę musnięta słońcem, jeszcze, bo tak to jest po prostu dla mnie w tym momencie za ciemne. Także ona ostro przyciemnia. No, Glow Primer. A wcześniej mi, miałam jakieś ze dwa rodzaje takich baz z Actiona i żadna nie przyciemniała. Także nie rozumiem za bardzo, co... Ale wiecie co, o, pokażę Wam może kolor. O, zobaczcie, ona jest taka. Ona jest taka brzoskwiniowa. Ja już Wam kiedyś mówiłam, całkiem niedawno w jakimś filmie, że ona przyciemnia. No, ale dobra. Yy, to mam dwie takie bazy przyciemniające, bo tutaj mam takie coś jeszcze z Rude. To jest ni to primer, ni to krem B B, jak chcecie, możecie stosować i tak, i tak. No i to też mi troszeczkę przyciemnia. Ale jak się opalę, będzie ok. Dobra. A przy okazji właśnie miałam Wam powiedzieć o Miss Sporty, o tej bazie. Fajna. Yy, naprawdę fajna. Yy, kto wie, czy nie będzie, to znaczy inaczej. Tą lubię bardzo, bo jeszcze przy okazji jest tań, tania. Ta też jest tania, yy, ale już jednak droższa, bo tam wychodzi trz-, niecałe trzydzieści złotych za nią. I tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. Tutaj nie wiem, ile tu tego jest. Tu jest dwadzieścia gram. No ale w każdym razie y, ta baza, tak jak Wam mówiłam, mówię Wam po pewnym czasie, też ją często stosuję i jest bardzo, bardzo fajna. No powiem Wam, znaczy no nie, no mało jej jeszcze zużyłam, ale jest bardzo fajna. Także też tą bazę polecam. Jeżeli nie, nie macie zaufania do Actiona albo nie macie dostępu, to ta jest taka, ta jest nawilżająca, ta jest wygładzająca, ale też nawilżenie troszeczkę daje. Także zależnie od tego, co potrzebujecie. To są z taniochów moje ulubione bazy. Dobra, już koniec, koniec, bo ileż można gadać. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!